Напередодні Різдва папа Франциск відкрив святі двері в соборі Святого Петра у Ватикані, відкривши таким чином ювілейний 2025 рік.
29 grudnia 2024 roku wraz z Kościołem Ekumenicznym ceremonią otwarcia Drzwi Świętych Bazyliki Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i uroczystą Mszą Świętą arcybiskup Mieczysław Mokrzycki rozpoczął rok jubileuszowy w archidiecezji lwowskiej. Na wstępie, zwracając się do obecnych biskupów, księży, osób konsekrowanych i licznych wiernych, którzy przybyli na uroczystość, metropolita lwowski powiedział: Obrzęd ten jest dla nas wstępem do otwarcia hojnego skarbca łask i miłosierdzia Bożego. Po odczytaniu fragmentu Ewangelii metropolita otworzył Drzwi Święte, przez które przy dźwiękach dzwonów wniesiono symbol roku jubileuszowego – krzyż i Ewangeliarz. Z kolei w swoim kazaniu podczas mszy świętej arcybiskup Mieczysław Mokrzycki podkreślił, że katolicy zgodnie z decyzją papieża Franciszka we wszystkich katedrach świata rozpoczynają dziś rok święty i czynią to jako wspólnota ekumenicznego Kościoła i Kościoła Apostolskiego. Niech ten rok jubileuszowy będzie czasem przebaczenia dla nas samych i naszych bliźnich, a jeśli znajdzie się taka potrzeba, prośmy o przebaczenie tych, których my obraziliśmy. Niech Rok Święty zachęci nas do zanurzenia się w głębiny Bożego Miłosierdzia, które nie ma granic. Przypomnę, że odpust jubileuszowy możemy ofiarować za siebie oraz za zmarłych. Przypomnę, że mottem roku jubileuszowego są słowa Pielgrzymy Nadziei, a hasłem, które będzie nam towarzyszyć w tej pielgrzymce do świętych, będą słowa apostoła Pawła z listu do Rzymian. Nadzieja nie może zawieść. Poprzedni rok jubileuszowy przypadł na rok 2000 i został wtedy ogłoszony przez świętego Jana Pawła II, który wtedy otworzył trzecie tysiąclecie Kościoła. Z powodu wojny wielu Ukraińców nie będzie mogło w roku jubileuszowym odwiedzić Rzymu i przejść przez Drzwi Święte, aby otrzymać błogosławieństwa roku jubileuszowego. Ale będą mogli odbyć pielgrzymkę do sanktuariów wyznaczonych przez swego biskupa w swojej diecezji i otrzymać z tego powodu odpust.